Przegrali dom swój, śnieg zawiał granice, od Petersburga szły z piszczałką roty i azjatycki koń wszedł w ich stolicę. Na pikach stygła krew gniewnej hołoty. Powstali w boju, przegrali powstanie, bo ludu swego w porę się ulękli. Wiatr gnał ich w śniegi, niósł po oceanie i śnił się nocą blask wisielczej pętli. Car im na przekór chłopów oswobodził. Pieniądz zbudował kuźnie i warsztaty. Półnagi bandos do fabryk uchodził i w obce kraje biegł od kurnej chaty. I znów mieli państwo, ale krótko trwało. Konie ułańskie pląsały w paradzie, zmienili w chwalbę, co mogło być chwałą, i cień, i śmierć na dziejach im się kładzie. Moskal czołgami wjechał w gruzy miasta, prawa im dawał i wkładał obrożę. Prowincja w imperium już wrasta, niosąc w daninie węgiel, tłuszcz i zboże, przeklina lud, a błazny mu śpiewają, że nigdy nie był <clears throat> tak jak dzisiaj wolny i szuka znaków, co się w niebie palą. Pokój służalstwa, czy zagłada wojny?
Oni tymczasem, drżąc w jaskiniach cieni, sądzą, nie wiedząc, że już osądzeni. Bo byli, tych nie braknie, mędrkowie pokrętni, własną pieczeń pieczący na nieszczęściu wielu, retorycy wywrotni, dialektycy mętni. O tobie mowa. Słuchaj, Samuelu. A byli też i owszem fałszywi dobosze, czci i sławy złaknieni wyznawcy podziemi. Kuli na swój obelisk wdowich złudzeń grosze. A myśmy niemym biada, myśmy stali niemi.